Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, generalnie nie szata zdobi człowieka, ale lubimy się szatami zdobić, jak i lubimy te szaty zdobić. I nie inaczej, a może nawet bardziej było w siedemnastym wieku. Przed Państwem właśnie taki element ozdoby mieszczańskiej, magnackiej szaty z połowy siedemnastego wieku. Gdańska donatywa majestatowa z wizerunkiem władcy Władysława czwartego Wazy, wagi dziesięciu dukatów, czyli w przybliżeniu trzydziestu pięciu gram, w pięknej, misternie zrobionej i zachowanej przede wszystkim oprawie tegoż numizmatu. Proszę Państwa, gdyż generalnie w obiegu wówczas mieliśmy pojedyncze dukaty. Zazwyczaj dukaty nawet nie polskiego pochodzenia. Tutaj akurat dla przykładu mam dukat odrobinę późniejszy do zaprezentowania, czyli Jana Kazimierza, wybity pięć lat później niż ta donatywa, którą mam w drugiej ręce. Widać, że moneta wyraźnie mniejsza, przede wszystkim cieńsza, wagi pojedynczego dukata. To była moneta do obiegu. Co najwyżej w obiegu dla wygody mogły być proste wielokrotności typu dwudukatówka. Tutaj również przedmiot z obecnej aukcji, czyli dwudukatówka, też Jana Kazimierza, rocznik jeszcze późniejszy, tysiąc sześćset sześćdziesiąty. Zapoczątkowane w szesnastym wieku w Portugalii nominały dziesięciodukatowe otrzymały popularną nazwę Portugałów. Używane były w handlu międzynarodowym szczególnie chętnie i powszechnie, stąd i inne kraje sukcesywnie zaczynały bicie takiegoż nominału. Nie inaczej było w Polsce. W Polsce pierwsze Portugały pojawiają się, pierwszy Portugał tak naprawdę pojawia się za Zygmunta drugiego Augusta, lecz dopiero o biciu Portugałów możemy zacząć mówić do zapanowania Stefana Batorego, a w praktyce swój użytkowy wymiar zyskują za Zygmunta trzeciego Wazy. Natomiast Portugał, czyli ta odpowiednik monety dziesięciodukatowej, jako duża, efektowna pozycja, czy jego mniejsza frakcja, połowa Portugała, pół Portugał, pięciodukatówka, ze względu na swą efektowność były pozycjami chętnie używanymi właśnie do ozdoby, do zawieszenia na szacie. Pokazywały, że jestem majętny, mam swoją pozycję społeczną, stać mnie na to, żeby dziesięć dukatów na grubym, złotym łańcuchu nosić na szyi. I proszę Państwa, stąd prawdopodobnie ewoluowało to w kierunku specyficznego tworu, który tak naprawdę wytworzył się w Gdańsku, gdzie działali znakomici medalierzy i to w zasadzie przez cały siedemnasty wiek. Bo już w początkach siedemnastego wieku mamy tam jednego z najznakomitszych medalierów, spod którego ręki wyszły najwspanialsze dzieła polskiej sztuki medalierskiej, czyli Samuela Amona, jego pięciodukatówki, czy jego właśnie słynna, najdroższa obecnie polska moneta, studukatówka.
Następnie mamy Sebastiana Dadlera. Piękne, efektowne, głównie medale, nie monety. I dalej w Gdańsku działają Chynowie, dwaj Chynowie, ojciec i syn. Ojciec jeszcze ma tą przyjemność pracować z Dadlerem, czasami są prace sygnowane wspólnie ich ręką. Następnie sam zaczyna działalność i przekazuje swoje umiejętności synowi. Syn kunszt rozwija za czasów Michała Korybuta i za Jana trzeciego Sobieskiego. Jednocześnie medalierzy ci, zatrudniani w Mennicy, którzy wykonują stemple do różnego rodzaju monet, nie tylko monet złotych, ale wszelkich monet srebrnych, czyli do ortów, czy nawet do groszy, czy dwugroszy. Jako być może źródło częściowo dodatkowego dochodu, ale przede wszystkim też jako dodatkowe zlecenia przyjmowane od Senatu Miasta Gdańska, wykonują na ich zlecenie wspaniałe dzieła sztuki medalierskiej. Typowe medale ku upamiętnieniu jakichś okoliczności, ale właśnie w Gdańsku zdradza się produkt pośredni. Coś, co jest plasowane między monetą a medalem. Niegdyś, jeszcze w dziewiętnastym wieku, chętniej zaliczane do medali, obecnie praktycznie na równi włączane do monet. Są to tak zwane donatywy. Donatywy mają wszelkie cechy monetarne, przynajmniej jeśli chodzi o awers. Tutaj jest zazwyczaj wyobrażenie królewskie, bardzo spójne często z wyobrażeniem takim, jakie widzimy na zwykłych monetach obiegowych. Mają wagi, które są wielokrotnością dukata, gdyż z medalami jest różnie. Akurat w siedemnastym wieku zazwyczaj trzymano się w przypadku medali złotych jednak wagi będącej wielokrotnością dukata. Dukat pojedynczy waży trzy i pół grama, ale donatywy już stricte były denominowane w dukatach, czyli to były dwudukatowe donatywy, trzydukatowe, cztero, pięcio, ośmio, dziesięcio i tak dalej. Różnią się od monety stroną drugą, czyli zazwyczaj na nich widnieje panorama miasta Gdańska, gdzie na monetach mamy tutaj tylko herb tegoż miasta, ale clue rozróżnienia, czy to jest moneta, czy donatywa, tkwi w napisie otokowym, gdyż na monecie zawsze mamy moneta aurea, Civitatis Gedanensis i data. Może to być w różnych skrótach, czyli może być moneta, mon, mone i tak dalej. Generalnie sama idea. Pojawia się słowo moneta bądź jego skrót, czyli moneta złota miasta Gdańska. Natomiast na donatywach napis brzmi zgoła inaczej. Nie ma tutaj słowa moneta. Zależnie od tego, czy jest to duża donatywa, czy mała, różna ilość słów nam się mieściła.
Generalnie na tej mamy Regia Civitatis Civitas Gedanensis fieri fecit. Królewskie miasto Gdańsk wybić zleciło. Czasami będzie jeszcze ex auro solido Civitatis Gedanensis fieri fecit, czyli z czystego złota, solidnego złota, z porządnego złota Królewskie miasto Gdańsk wybić zleciło. Czyli nie ma słowa moneta, mamy tylko zapis, że na zlecenie miasta Gdańska to wykonano, ewentualnie właśnie z tym dopiskiem, którego akurat na tej donatywie nie ma, czyli ex auro solido, ze złota solidnego, porządnego, dukatowego. I proszę Państwa, takie donatywy miały kilka różnych funkcji do spełnienia. Przede wszystkim były w przypadku miasta Gdańska, Senatu, który no musiał się opłacać królowi sowicie za swoje przywileje, każdą wizytę królewską honorować odpowiedniej wielkości daniną, żeby brzydko nie powiedzieć łapówką wpłacaną do królewskiego skarbca. Zazwyczaj zamówienia takie szły właśnie w związku z koniecznością zapłacenia przez Gdańsk jakiegoś trybutu królowi. Ale tak wykonane już stemple i takież donatywy bardzo chętnie były również rozchwytywane przez mieszczan, przez ówczesną szlachtę jako znakomite walory, gdzie mamy z jednej strony królewski majestat do zaprezentowania, z drugiej strony panoramę miasta i właśnie służyły jako elementy ozdobne. Prawdopodobnie mogły być również do nabycia, zapewne z jakąś premią w mennicy bezpośrednio gdańskiej na życzenie. Medale na pewno w ten sposób były, to często był prawdopodobnie dodatkowy dochód dla medalierów, którzy mogli sprzedawać to z wyraźną premią dzieła swoich stempli, odbite w odpowiedniej formie, w odpowiednim kruszcu na zamówienie właśnie dla osób, które chciały się tym zdobić, ale właśnie jedną z ulubionych form zdobienia mieszczańskiego stroju, czy stroju ówczesnych osób, które było na to stać, było właśnie posiadanie takich donatyw na zawieszkach. Proszę Państwa, takie donatywy mogły być bądź właśnie jako forma tezauryzacji pieniądza składowane w ówczesnych skarbach, skarbcach, ale gro z nich trafiało na takie zawieszki. I o ile w epoce wtedy wybite przerabiano na zawieszki i chlubnie noszono, później tak naprawdę będąc czystym kruszcem, one stanowiły doskonałą lokatę kapitału, doskonałe zabezpieczenie. Czyli tak jak nasz symbol małżeński, obrączki w razie konieczności mogły stanowić zabezpieczenie, być do spieniężenia jako kruszec, tak samo gro tych właśnie łańcuchów mieszczańskich, szlacheckich z pięknymi donatywami wcześniej czy później szło zapewne do tygla.
na nowy wzór, na nowego władcę, na donatywę, medalion zrobiony z donatywy z nowym królem. Więc samo przez się nie zachowało się tego dużo, zważywszy jeszcze na bardzo burzliwe losy naszego kraju. Ale proszę Państwa, później, już w okresie, gdy rozpoczyna się ruch stricte kolekcjonerski, gdy zbiera się monety, medale, czyli wiek dziewiętnasty przynajmniej tutaj na szerszą skalę już tym owocuje, mamy ruch odwrotny, czyli te właśnie Portugały, te donatywy, te medale oprawione jako medaliony z powrotem mają usuwane skrzętnie zawieszki, wszelkie ozdoby, w którymi były one oplecione celem zawieszenia ich na piersi mieszczańskiej czy szlacheckiej, a powiedzmy otwory, perforacje, ślady lutowania potem pozostałe zamaskowywane, zacierane, zalutowywane, ażeby taki walor bez elementów dodatkowych położyć stricte do zbioru i mówić, że mamy Portugała z tego rocznika, z tego, donatywę taką, taką, kolejną i tak dalej. I proszę Państwa, do naszych czasów takich walorów w pełni z takim ozdobnym elementem naprawdę dużo nie przetrwało. To, co Państwu pokazuję tutaj, jest to jedna z najbardziej efektownych polskich donatyw, tak zwana donatywa majestatowa Władysława czwartego Wazy, ale jednocześnie sama donatywa, jako taka wagi dziesięciu dukatów, jest bodajże najczęściej spotykaną na aukcjach polską donatywą. Dobrze widać to chociażby, chociażby przede wszystkim w podstawowym katalogu na złoto polskie. Jest to katalog pana Marka Kolenieckiego, Złote monety polskie, notowane na aukcjach światowych w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do dwa tysiące drugiego. Miejmy nadzieję, że niedługo w ogóle powstanie nowy katalog pana Marka odnośnie złota, ale ten katalog daje nam przede wszystkim podstawową wiedzę na temat tego, jakie notowania i przede wszystkim ile notowań dany typ miał. I tutaj możemy otworzyć na stronie poświęconej dziesięciodukatówce czterdziestego czwartego roku. Widzimy, że tych notowań w okresie od roku czterdziestego piątego było cała strona jedna tutaj, czyli zapewne jest tu ich, nie będę liczył, ale strona do końca powiedzmy, że niskie kilkanaście i jeszcze podobna kolumna na drugiej stronie, czyli można powiedzieć, że około trzydzieści razy na przestrzeni tych czterdziestu siedmiu lat była notowana taka dziesięciodukatówka. Owszem, są to notowania w dużej mierze zapewne takie, że kilka razy mamy do czynienia z tym samym egzemplarzem, niemniej jest tych notowań dość sporo. Czyli w praktyce ten typ efektownej monety można uznać za najpospolitszą donatywę. Natomiast, proszę Państwa, Dużym atutem przede wszystkim tego waloru jest to, że on się zachował w tak misternej, wspaniałej robocie jubilerskiej z epoki do naszych czasów. Nikt tego nie usunął. Niestety niejednokrotnie w naszej praktyce handlowej, aukcyjnej mamy do czynienia z monetami naprawianymi. Często się wtedy pisze, że moneta jest wyjęta z oprawy, ślady zawieszki, ślady ucha i tak dalej, gdyż one są skrzętnie usuwane, maskowane, ale jednocześnie po pierwsze, moneta traci swą naturalną powierzchnię, wygląd tejże powierzchni, gdyż siłą rzeczy musi być zalutowanie otworu, musi być jego zamaskowanie odpowiednie, musi być zatarcie, a po drugie, jeśli to jest tylko zwykłe ucho, to nie ma straty, ale jeżeli to są piękne oprawy, to straci taki styl epoki, kunszt, czyli coś, co no, a szkoda, żeby ktoś w tej chwili powiedział, ale ja chcę mieć samą donatywę i wyjął, odpiął ten łańcuszek tylko po to, żeby mieć monetę, którą by oddał do naprawy, zaklepał te trzy dziurki, które tutaj są, żeby mieć donatywę, a stracił tą siedemnastowieczną, niesamowicie misterną robotę oprawy. Proszę Państwa, proszę zobaczyć, jak to wygląda. Złote kółeczko z pięknym takim oplotem, misternie zrobionym. Łańcuszek z pełnych, takich ciężkich, drutowanych ogniw, przypominający łańcuch rowerowy, ale gdzie wszystkie te ogniwa jego są jednakowej jakby grubości. Proszę zobaczyć, ile musiało kosztować to pracy zrobienie takiego łańcucha. Czyli tutaj mamy specyficzny drut z takim wyżłobieniem, zawijany, zaklepywany, nabijany na odpowiednie bolczyki i tak po kolei, po kolei, po kolei, po kolei. Tutaj mamy odpowiednie łapki mocujące, w trzech miejscach zamocowane do monety. Środkowy splot tego łańcucha w formie takiej romboidalnej, przedstawiony krótszy, także jeśli donatywa wisi, to ona całym swym ciężarem opiera się właśnie na tym środkowym łańcuchu, a boczne, które ją jakby blokują przed bujaniem się na boki, gdy wisi pionowo, stanowią taki element kołyszący się dekoracyjny. Znakomita rzecz, nietknięta, siedemnastowieczna jubilejska robota oprawy właśnie donatywy, czyli tak jak to było w siedemnastym wieku używane. Proszę Państwa, co jeszcze jest atutem tego egzemplarza? Spójrzmy, jak wygląda tutaj ta zawieszka. Nie widać, żeby to było noszone. Praktycznie tu troszeczkę może, ale bardzo delikatnie, czyli noszenie tegoż egzemplarza musiało być bardzo krótkie i nieznaczne i to z kolei widać dobrze po powierzchni tejże monety. Bo proszę Państwa, ona naprawdę jest zachowana w dobrej kondycji. Często minusem pozycji, które były zawieszane, jest to, że one jak były intensywnie noszone, bujając się na tym łańcuszku, obijały się. Jeśli to nosiła osoba, która miała jeszcze do tego zbroję bądź inne, nie wiem, chociażby guzy jakieś w ubraniu i tak dalej, to bardzo, ale to bardzo często monety, które, czy medale były noszone, są poobijane, licznie pokaleczone na powierzchni i to nawet już mówimy o pozycjach srebrnych. Zupełnie inaczej jeszcze reaguje złoto, które jest metalem miękkim, więc tutaj nawet niewielkie noszenie powoduje, że bardzo szybko sklepuje się relief, kaleczy się tło. Są wtedy dwie możliwości. Albo mamy właśnie taką pokaleczoną pozycję, albo pozycję, którą ktoś chciał z kolei poprawić, czyli zamaskować te skaleczenia i są w efekcie powycierane, pozacierane, powyoblane elementy, czy to tła, czy reliefu, żeby to wszystko schować. Natomiast tutaj widzimy, iż ta pozycja praktycznie musiała być nienoszona, gdyż tak jak została oprawiona, ona nie ma defektów typowych od noszenia, czyli zarówno ta panorama miejska, spróbujmy tutaj jakoś złapać kontrast, żeby Państwu dobrze to wszystko pokazać. Może na czerwonym tle będzie nam tutaj lepiej to wychodziło, dokładnie. Proszę zobaczyć. Owszem, to nie jest powierzchnia mennicza, ale taką lekką poświatę menniczą jesteśmy nawet w stanie złapać między literami legend, ale przede wszystkim nie jest poobijana. Tutaj widać, że jest lekko takie przetarcie nad tym, chropowatość powierzchni poniżej obłoków, tutaj tylko nad tym promieniem, ale poza tym nie mamy jakichś innych efekt, defektów, czyli widzimy, że nie było tutaj żadnego obijania się o, nie wiem, o napierśnik, o guzy na, od ubioru i tak dalej. Nie było tarcia o materiał, bo to też jest często bardzo specyficzne, że wtedy ta powierzchnia jest taka wyświechtana, błyszcząca, gdy ona się często trze na przykład o jakąś, nie wiem, o futro czy jakieś aksamity, które nosiła wówczas osoba. Z tym tutaj nie mamy do czynienia i przede wszystkim też nie jest sklepany relief. Czyli kondycja zachowania reliefu i powierzchni pokazuje, że egzemplarz ten nie był egzemplarzem długo noszonym. To samo możemy powiedzieć o stronie królewskiej. Spróbujmy złapać tutaj jakieś odpowiednie kąty, żeby to odpowiednio doświetlić. Niestety złoto jest dość trudne do, do przedstawiania przy świetle sztucznym. Zdecydowanie lepiej reaguje na światło naturalne, gdybyśmy mieli takie do dyspozycji, ale już jest zbyt późna godzina w tej chwili do nagrywania. A mamy krótkie zimowe dni, ale proszę zobaczyć. Na elementach królewskiej zbroi, na tych płatach zbroi widać, jak reaguje załamanie światła w taki sposób ukazujący lekki błysk, tam nawet widoczny, naturalny. Tak samo jak ten błysk pojawia się miejscami między literami legendy tutaj otokowych. Widać, że nie było jakiegoś noszenia, poobijania czy czyszczenia. Jednocześnie egzemplarz był w dobrej kondycji oprawiony, czyli prawdopodobnie taki nowy menniczy z mennicy. Tutaj mamy uderzenie, czyli siłą rzeczy być może, nie wiem, chociażby mogę sobie wyobrazić, że pękło zawieszenie, na którym był, albo ktoś zdejmował łańcuch i odkładał na stół, rzucał tą pozycję, czy rzucił raz, więc obiła się na dolnym rancie. Poza tym nie widać innych defektów. Proszę Państwa, bardzo ciekawa pozycja i moim zdaniem w tym przypadku obiekt wart muzealnej ekspozycji właśnie ze względu na zachowanie oryginalnej siedemnastowiecznej oprawy jubilerskiej i to w znakomitym kunszcie. Gdyż o ile donatywę samą w sobie na pewno muzea polskie mają, znajduje się też na pewno w kilku prywatnych zbiorach polskich, to nie sądzę, żeby któreś z nich mogło się poszczycić um, chociażby, nie wiem, kilkoma egzemplarzami pięknych opraw siedemnastowiecznych donatyw właśnie wykonanych. A jeśli nawet, to zapewne było tak dużo różnego rodzaju opraw, zawieszek i tak dalej, iż sam temat właśnie tego typu zastosowania wtórnego medalion, jako medalion może być znakomitą formą kolekcji, a jednocześnie moim zdaniem właśnie bardzo atrakcyjny z punktu widzenia muzealnego, gdyż dla osób, które nie są numizmatykami, taka pozycja moim zdaniem zdecydowanie bardziej działa na wyobraźnię niż sama donatywa w sobie, którą doceni przede wszystkim numizmatyk i ekspert od, od numizmatyki. Zdecydowanie warta rozważenia i przede wszystkim no, olbrzymi atut to, że zachowała się piękna, oryginalna, siedemnastowieczna zawieszka. Pozycja dostępna w naszej aukcji lutowej. Cena wywoławcza sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Poprzednim razem mieliśmy dziesięciodukatówkę czterdziestego czwartego roku na aukcji w roku dwa tysiące osiemnastym. Była to nasza aukcja czwarta. Proszę Państwa, wtedy był zupełnie inny poziom rynku niż teraz. Jeśli ktoś śledzi rynek na przestrzeni chociażby ostatniego roku, widzi, jak dynamiczne zmiany zastąpiły, nastąpiły w ostatnim roku, a już początek właśnie poprzedniego roku był na wysokich poziomach. W perspektywie dwóch czy blisko dwóch i pół roku tutaj naprawdę zmiany są duże. Wówczas tamtą donatywę sprzedaliśmy za sto czterdzieści tysięcy złotych. Teraz ten egzemplarz donatywy, która sama w sobie jest w atrakcyjnej kolekcjonerskiej kondycji i ma tą efektowną siedemnastowieczną zawieszkę, wystawiamy za sto pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Warta rozważenia i mam nadzieję, że zainteresuje też polskie instytucje, gdyż miło byłoby zobaczyć taki walor na przykład na wystawie. Polecamy serdecznie, zapraszamy do licytacji. Rozpoczynamy ją szóstego lutego. Niniejsza donatywa na pewno będzie licytowana w pierwszym dniu aukcji. Aukcja będzie transmitowana online, także emocje przed nami już wkrótce, a w tej chwili mamy dla nas ten przyjemny okres, gdzie możemy Państwu prezentować zgromadzone na aukcję walory. Dziękuję bardzo i zapraszam.